Dzień dobry widzowie, dzisiaj lecimy, gramy już właściwie, no niedługo jest, no nie niedługo, ale niedługo jest koniec widzowie tego sezonu tutaj, 15 dni, jak widzicie. Idziemy sobie zakręcić krem. Widzowie, jak myślicie, co mi wypadnie, to już napiszcie w komentarzach. I uwaga, wypada mi się koniec wolności. Słuchajcie, koniecznie teraz oglądajcie ten filmik w całości. <clears throat> Widzowie, oglądajcie go w całości, bo ten, kto nie obejrzy tego filmiku w całości, jest nubkiem. A ten, kto obejrzy, no wiadomo, no ten, kto obejrzy, no to jest Sigma, no widać to, nie? Ten, kto obejrzy, to jest Sigma, ten, kto nie obejrzy, to nubek. Widzowie, ja chyba sobie wezmę jakiegoś legendarnego skinka. Tego nie widziałem ostatnio. To, no w sensie, chyba go zdobyłem nawet nie wiedząc o tym. To co, bierzemy tego, widzę. No i teraz gramy sobie w widzowie, teraz ja bym sobie włączył, widzicie tutaj Block Dash Rush i później Block Dash Rush Legendary. To znaczy widzowie, mi już się ten myli nazwy Rush Rush Teams i Rush Rush Legendary. Nie wiem, czy to jest Legendary Teams, czy jak, no nie wiem. Widzicie widzowie, fajny skinek, lecimy, lecimy. Gramy. Gramy widzowie, po krótkiej przerwie widać tutaj, że gram z jakimś typem. Dobra, typo, jesteś dobry, proszę powiedz, że tak. Stary aktywność. Dobra, na razie mi nie zginął typo w prawym górnym rogu, widzicie. Ale typa wywaliłem. <clears throat> Widzicie, widzowie, przechodzimy na wersję Block Dash, na wersję Rush Rush Legendary. Ciągle mi się myli z Block Dashem, widzę. I lecimy na tym razem legendarną wersję. Mój typek z drużyny od razu ginie. Niestety ja też. No widzicie jak to jest naprawdę bardzo niefajnie z jego strony. Lecimy dalej sobie. Ja bym zagrał teraz. Nie wiem, nie wiem, nie wiem naprawdę w co zagrać, widzowie. No to sobie, jak nie wiem w co zagrać, no to wiadomo, że sobie misję odbierzemy.
O, fajnie. To co widzę, przechodzimy do przepustki? No tak, no przechodzimy chyba, nie? No i tutaj, na tą stronę, gdzie jeszcze nie odebraliśmy, widzę. No tak, no to żeton sobie odbierzemy, nie? Odebrano nagrodę. Widzę. Teraz idziemy sobie pod koniec, właściwie to nie idziemy sobie pod koniec sklepu, tylko widzowie, jeżeli pokażę wam mega dobry mit w Stumble Guys. Tak właściwie na tym skinie. Pokażę wam najlepszy mit w Stumble Guys w skinach, jak wyglądają. Ale najpierw pamiętajcie, żeby zasubskrybować, zaobserwować i polajkować ten filmik. A teraz zobaczcie na plecy miśka. Czy widzicie, że tu jest taki pokój z lampami? Taki jakby pokój. I słuchajcie, dowiedziałem się, że to jest pokój twórców gry. Tam, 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 tam. Nie no, ale na serio, jak się dobrze przyjrzycie, to tu jest taki pokoik, nie? No to teraz, no jak wzięliśmy tego miśka, no to musimy go wziąć, nie? No ale no to jak wzięliśmy tego miśka, no to też przecież sobie musimy kroczki zmienić, ludzieska. No takie Neptuny mogą być, mi pasują. Aha, to są skrolki, przecież to. No to gramy, gramy, lecimy. Widzowie, ja bym sobie teraz, jak minie następny sezon, to na pewno wrzucę filmik, gdzie jadę na rankingówkach i zdobywam te. I zdobywam w rankingówkach czempiona, no nie jako pierwszy Polak w Polsce, ale pierwszy raz w moim życiu może zdobędę czempiona. W sensie no pewnie nie zdobędę, no ale spróbuję. I jak zdobędziemy czempiona, to naprawdę fajnie będzie. Nie mogę się też doczekać, jak zdobędziemy tą emotkę z klubem, nie? No bo w sensie tutaj jest 11 450, no i ten. Widzowie, no to mamy no i trochę mniej, mamy jednak 10 260, widzowie. Więc teraz sobie gramy kolejną rundę. Ja bym sobie zagrał taki losowy. Widzowie? No to co, no gramy, nie? Widzowie, po krótkiej przerwie losuje nam się mapka i tak, Ice Hex się wylosowało. Lubię tą mapkę, ale no nie obiecuję, że to wygram. Zobaczcie, jest jakiś drugi typek, co ma dokładnie tą samą. Hehehe. Ale się złożyło. Lecimy, tak? Lecimy, widzowie.
Hop, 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 hop. Cyk, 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 cyk. Uważajcie, widzowie, tutaj. Nie wiem, świetnie. Takiego błędu jest, jeżeli nazwiecie mnie pajacem albo totalnym dzbanem, to ja się nie obrażę, widzowie. Naprawdę nie obrażę się, jak napiszecie to w komentarzu, widzowie. Możecie sobie pisać to w komentarzu, ja się nie obrażę, bo to jest szczera prawda, co ja teraz zrobiłem. Widzowie. Szczera prawda, lecimy na metę. Lecimy, patrzcie jaki debil, patrzcie jaki debil. No to nic, no. Odpadają. Pierwszy etap jest selekcją, czyli teraz już będą trochę lepsi. Ja się boję. Się boję, widzowie! Widzowie! Druga mapka, czyli półfinał to jest... Tak, dobrze to widać. To jest, moi drodzy, wielkie Super Water Park! Super Water Park, widzowie. Super, naprawdę lubię tą mapkę. No, ponieważ, no wiecie, widzowie, wiecie. Ta mapka jest po prostu fajna według mnie. No i tutaj ten jest dużo bardzo cheatów. I zaraz wam mogę pokazać jeden właściwie. No nie, no nie, no. Jezus Maria. To by był cud, jakby to mnie nie walnęło, naprawdę widzę. Tutaj jest taki cheat. Aha, no to teraz go nie zrobiłem za dobrze, ale widzowie, zobaczcie. Raz, dwa. I tutaj sobie lecimy tą lawą, jak widzicie, widzowie. Jak widzicie, lecimy sobie tą lawą. Pamiętajcie, że jej nie możecie dotknąć, bo jak jej dotkniecie tak jak ja właśnie przed chwilą, to się spalicie. I znowu się spalicie. Jak to się stanęło? No teraz widzowie, no to naprawdę, no w tym filmiku naprawdę nazwijcie mnie pajacem, ja was proszę, bo to jest, co ja teraz robię właściwie, to jest nie do pomyślenia! Ale leci, no nie, no nie, no nie, no widzowie, czterech przeszkód. No widzicie, widzicie jakim ja debilem jestem. No trudno widzę, trudno, no to się prędzej czy później stać musiało. Niestety odpadamy, skinek naprawdę nie przynosi szczęścia. No to nie chodzi.
I no to co, no to odbieramy te rzeczy, no i ten. W misjach sobie wejdziemy. Widzowie, teraz zmieniamy sobie skinka. Ja teraz pauzuję to i musicie zgadnąć, jakiego będę mieć skinka. Widzowie, po krótkiej przerwie wracam. Mam nadzieję, że już napisaliście w komentarzach, jakiego skinka wybrałem. Uwaga, teraz zobaczycie, mam ogólnie, no, brokuła z rozgniecioną głową, widzowie. Widzicie, jaki skin? Widzicie, jaki kozacki? Tu sobie górą poleciliśmy. Wcale tego nie żałuję, szczerze mówiąc. Patrzcie, patrzcie, jak leci. Ale leci! No nie, no teraz już. Jak teraz ktoś przejdzie i ja to odpadnę. Ale leci, dobra, do końca. Ja obstawiam, że ten, w sensie, no nie na pewno, ale obstawiam, że ten złoty Mr. Beastik przejdzie. Tak, przejdzie, na pewno przejdzie, widzicie? Przeszedł. No i spadł. Ostatni tutaj chyba ten święty dziwak. Lecimy, no dobra, wszyscy ten... Wow, tu jest skin Avatar, ja go lubię. Chciałbym mieć bardzo takiego skina, przyznam. I następna mapka, Stumble Cove, wiadomo. Ja lubię tą mapkę, no ale nie jest powiedziane, że przejdę, nie? Widzicie, widzowie? Ładnie sobie górą poleciliśmy, prawda, widzowie? Prawda? O, no teraz to sobie zrobiliśmy. Nie, no widzowie, widzowie, co to jest w ogóle? Widzowie, no niestety odpadałem po raz kolejny. Widzowie, niestety. No co, no mój błąd. Wychodzimy z tej rundy. No i coś, tak? Słuchajcie, widzowie. Teraz musi być przetłuściutki skinek. Teraz robimy takiego skinka. Patrzcie, wybieramy sobie otóż takiego skinka, że będzie wszystkim.
Cyk. Wybieramy sobie smoka właściwie. Nie, dobra, ten skinek jest za słaby. Lecimy sobie w epickie i jesteśmy wiadomo Skibidi Toiletem. I to jeszcze nie jakim Skibidi Toiletem. Jesteśmy przeciekającym kiblem. Skibidi Toilet. Jezus, ale leci, ale leci. Dobra, widzowie, odbieramy ostatnie nagrody i klucze zdolności. Przepraszam, żetony zdolności, nie klucze. Co ja gadam? Co ja gadam? Tak, możemy sobie ulepszyć tarczę. Widzowie, teraz sobie odblokujemy taką. No dobra, no to jest jakaś durna bańka. <laughs> To widzę, ja bym teraz sobie zagrał w to coś. To jest, o, to jest fajna mapka. Widzę, ja się przyznam do jednego. Ja najbardziej ze wszystkich mapek lubię właśnie te Block Dashe. Block Dash Legendary najbardziej lubię z mapek wszystkich. I na drugim miejscu Block Dash Endless. I najbardziej ze zdolnościami, bo widzowie, ja mam taką specjalną zdolność, która robi o tak. Przepraszam, widzę, to mi akurat nie wyszło za bardzo. Dobra, teraz możecie mnie nazwać pajacem, debilem, głupkiem i wszystko, co wam tam do głowy przyjdzie. Ale to chyba jest też dobry gracz, prawda? To jest bardzo dobry gracz, bo zobaczcie, jaki on jest. Zobaczcie to. Dobra, widzę, gramy jeszcze raz. Juhu. I gramy rundę. Ja kojarzę tego skina, tak. Ej, tego skina ma taki jeden youtuber. Tak, tego skina ma taki jeden youtuber, naprawdę, zobaczcie. Tego skina ma taki youtuber. No jak widzicie, to nie było za trudne do wygrania. No dobra, wygrywamy fajnie, fajnie. Wygranie, wygranie, no ale widzowie, my teraz co najbardziej nam się nam przyda? No teraz no bym chciał jakby pobić swoje rekordy. No dobra, no chciałbym pobić swoje rekordy, ale słuchajcie widzowie, słuchajcie, no. Odbieramy sobie te w klubie. No i teraz niedługo będziemy mieć tą nagrodę, tą, tak, tak. Dokładnie tak.
Gram jeszcze jedną rundę. I po krótkiej przerwie, dokładnie tak, Block Dash Legendar wylosował nam się po raz kolejny. Dokładnie tak. Ajajaj, ale słabiutko. Niestety, ale go nie trafiłem. A, tu też mam piąsteczkę. To ja nie wiedziałem. Widzę, patrzcie to. Zobaczcie to. Widzicie? To jest najlepsza zdolność na Block Dash. O nie, typo potrafi sejwitos bambitos. Sejwuje. Sejwuje, typek sejwuje. O nie, znowu go nie trafiłem. Znowu go nie trafiłem. Nie, no nie. Widzowie, ja jestem głupi, dosłownie. No. Widzowie, ale mi się wydaje, że też ten typ był dobry. Ten typ był mocno dobry. Ten typek był dobry. A więc widzowie, oglądajcie koniecznie moje odcinki, dawajcie łapki w górę i obserwujcie mnie. No i oczywiście subskrybujcie, wiadomo. Do widzenia i oglądajcie następne odcinki. Pa!